Gdy Marysia dowiedziała się, że jej dziadek umarł, udała się prosto do babci, by ją pocieszyć. Babcia opowiedziała jej, że dziadek dostał zawału serca podczas ich poranno-niedzielnego seksu. Słysząc to, Marysia bardzo się wzburzyła i takie rzeczy do babci. Babciu, przecież kiedy para staruszków będących grubo po 90 sypia ze sobą i uprawia seks, to tylko kusi los. Prędzej czy później musiało się to tak skończyć. Moje dziecko, przed wieloma laty, gdy wraz z twoim świętej pamięci dziadkiem zdaliśmy sobie sprawę z naszego podeszłego wieku, odkryliśmy, że najlepsza pora na pieszczoty zaczyna się dokładnie wtedy, gdy dzwony kościelne zaczynają grać. To był bardzo dobry rytm. Wolno i przyjemnie, nie zamęcząco. Na ding włóż, na dong wyjmij. Tu babcia musiała przerwać. Otrzeć łzę, po czym kontynuowała. I gdyby nie ten pierdolony samochód lodziarza ze swoim pojebanym sygnałem nie podjechał pod nasz blok, to twój dziadek dalej by żył.